Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Na początku przepraszam Was, ale nie będzie w tym materiale takiego wstępniaka, jak zawsze, gdy do kogoś jadę, czy gdzieś jadę, że nagrywam swoje tam gadanie podczas jazdy. Dzisiaj było to niemożliwe, bo umówiłem się z Łukaszem na pokazanie jego kolekcji na bardzo wczesną godzinę, więc jak tam widzicie, w tle jest jeszcze wciul ciemno i tutaj nagrywam przy lampce włączonej w aucie, a tak podczas jazdy to nic by z tego nie wyszło. Nic byście nie widzieli, a ja bym się potem denerwował, że jest słaba jakość, więc bez sensu. W każdym bądź razie jestem już u Łukasza przed blokiem. Łukasz już tam stoi, już tam się niecierpliwi. Dzisiaj pokażę Wam jego przebogatą kolekcję gierek na różne platformy. Na pewno sobie coś pogramy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się będzie podobał. Dobra, ja wychodzę, biorę statyw i pędzę do Łukasza. Czekajcie. Idziemy już. Łukasz się chyba schował do klatki, bo trochę piździ, nie ma co ukrywać. A ja sobie jeszcze łeb ogoliłem. Czapki nie zdążyłem wrzucić i rzeczywiście stwierdzam organoleptycznie, że jest zimno. Dobra, jestem. Siemanero. Dobra, czekaj, w dół na razie, tak jak ostatnio. Sfilmujemy buty. Idziemy do przodu i zaraz zapali Łukasz światło i zrobimy pierwszy rzut. Uwaga, patrzajcie. A tutaj coś mi za plecami jeszcze przygrywa. Proszę bardzo. Commodore i Amiga. I Amiga, co ja gadam. I Giana Sister spuszczona. Powiem Ci, Łukasz, że myślałem, że ja mam dużą kolekcję kartów, bo nie wiem, czy widziałeś u mnie, ja tych do Super Nintendo też mam całkiem sporo.
Widziałem, widziałem.
Ale że jak wczoraj mi fotkę wysłałeś, to dałem na społeczności, no to mnie rozwaliło. Dobra, od czego zaczynamy? Może od prawej strony tutaj polecimy.
Okej.
Ja tylko zabiorę te swoje rzeczy. Albo inaczej, powiedz mi, co w ogóle zacząłeś jako pierwsze, Łukasz, zbierać? Które karty, które gierki?
Na Super Nintendo.
To na Super Nintendo? No to nie, no to zaczynamy od tego, co było pierwsze w twojej kolekcji. I co tu mamy? Czekaj, bo po prawej stronie leżą...
To są japońskie?
Tu widzę same japońskie właśnie. Pokażemy z bliska. Karty, gdzie same znaczki.
No dokładnie. Krzaczki same.
Same krzaczki. A po tej stronie mamy już palowskie, tak?
To są palowskie, no.
To jeszcze sobie wszystkie z bliska pokażemy. A powiedz mi, czemu w ogóle japońskie zbierasz?
Japońskie, bo wiesz. Też chciałem do kolekcji mieć, nie?
I to są wszystkie te 60 Hz, te, które tak szybciej chodzą, tak?
Dokładnie, dokładnie.
I konsolę też trzeba mieć, że tak powiem, dedykowaną do tego, nie?
Dokładnie, Super Famicom.
A powiedz mi, kiedy zacząłeś zbierać to wszystko? Który to był rok? Pytam przez pryzmat, wiesz, kosztów kartridży, nie? No bo teraz są ceny obłędne.
Aha, nie, no słuchaj, no w 96 roku, jak miałem Nintendo, no to tak po leku zacząłem zbierać te kartridże. Ale palowskie, nie? Bo te japońskie to później. Bo teraz te japońskie są dużo tańsze w zakupie niż te palowskie. No a też są jakieś tam inne gierki, chciałem zobaczyć, jak to wygląda, nie?
Ale powiedz mi, nie wkurza cię tak, nie wiem, bo nie miałem nigdy, ale że nie wiem, odpalasz gierkę, puszczasz menu, a tam po prostu nawet nie wiesz, co klikać, kurde. Znaczy, można się domyślić, wiadomo, pierwszy od góry to jest New Game czy coś takiego, ale...
Dlatego, no to dlatego masz zaznaczone te kartridże takimi taśmami. Takie paski są ze szkoty, to są po prostu menu w języku angielskim, nie?
Aha.
No ale tam bijatyka, czy wyścigi, czy jakiś shooterek, to idzie spokojnie grać, to tam nie przeszkadza.
Znaczy wiem, tylko na przykład w Japonii też bardzo dużo chyba RPG-ów było, nie?
Też.
No to takie gierki, no to już jest ogrom tekstu pewnie na ekranie, czyli tych ichniejszych krzaczków, więc to już się pewnie nie da, nie?
No to nie, to już raczej się nie da grać.
Ale tu widzę, że jakiś Marian jest, Super Mario Kart.
Super Mario Kart.
A która, powiedz mi, taka najlepsza według ciebie gierka z tych japońskich, taka nie wiem, najwięcej coś znacząca dla ciebie z jakiegoś powodu? Czy to nie ma takiej?
Znaczy słuchaj, no głównie chciałem Street Fightera zobaczyć, jak wygląda, bo chodzi szybciej, nie?
Aha. A to jest takie widoczna różnica w prędkości? Bo nie wiem, może byśmy pokazali, kurde, czy nie bardzo.
Nie, dłużej nie ma. Ale możemy.
Dobra, teraz jeszcze te palowskie zobaczymy. Ale powiem ci, ogólnie kartridży masz więcej, ale jeżeli brać pod uwagę same palowskie, no to chyba wygrywam.
Aha.
<laughs> To chyba mam więcej niż ty. Co my tu mamy z tych palowskich? Star Warsy, to też mam Star Winga, Powrót Jedi, tego nie mam. Z Marianów wszystko pewnie.
Ten Top Gear 3000 to była gra, co mi bardzo zależało.
Top Gear 3000?
Tak.
Ja mam Top Geara, ale chyba na Nintendo 64, na Super Nintendo nie mam. Mortal Kombat. A masz Dooma, tego z tym chipem dedykowanym tam w środku, specjalnym?
Dooma nie. Wolfensteina.
Wolfensteina? Kurde. A to nawet nie słyszałem, że jest na Super Nintendo Wolfenstein.
Jest, właśnie.
Ale to jest
To nie wiedziałem, ja nie wiedziałem, że jest Doom.
taki oficjalny, czy to jest jakoś teraz gdzieś tam powstali, zrobili?
To już było jakieś, nie wiem, 2 lata temu kupione w zestawie z grami.
Kurde, nie miałem pojęcia o tym. Doom jest, bo Dooma mam i Doom ma w środku jakiś tam chip Super FX Turbo, który umożliwia w ogóle, że to chodzi na Super Nintendo, ale Wolfensteina to nie miałem pojęcia, nie?
No.
Mortal Kombat też mam. Ale tutaj dużo widzę takich po prostu klasyków, nie? Donkey Kongi, też trzy części. To jest cholernie drogie teraz, powiem ci, Łukasz. Ja te karty kupiłem dosłownie za grosze, jedynkę, dwójkę, trójkę, czy za grosze tam, wiesz, za 40-50 zł.
Aha, no.
Teraz jak patrzałem na aukcjach, to po kilkaset złotych jest za jednego, nie? To jest masakra.
No Zelda też jest, wiem, że taka droższa, nie?
A gdzie masz Zeldę?
Tutaj, po lewej stronie.
Zelda tutaj.
Proszę bardzo, no to jest też jeden z droższych kartridży. Znaczy jakoś nigdy ta gra do mnie nie przemawiała, nie wiem.
Też nie. Wolałem Mario.
Dobra, a na środku...
No a tu są te już, tu są takie podrobione, nie? To są te. One mają inne po prostu śrubki.
To, tak?
Tak, one mają inne śrubki, nie?
A, tu, to, tak?
Tak.
To czekaj, pokażemy z bliska. Czy to są po prostu podróby? Potem się poznaje, tak?
Podróby, tak. One są na krzyżach, nie?
Czy to jest podróba, a tutaj są oryginalne.
Oryginały.
Dobra, a na środku mamy...
To są Famicom.
No, na środku mamy.
Nintendo.
Ja myślę, że to Pegasusy w ogóle, nie? To jest po prostu japoński Famicom, tak?
Tak, dokładnie. Oryginalne, nie?
Karateka, popatrzcie. Nie wiem, powiem ci, że chyba bym chciał, żebyś mi dzisiaj pokazał, jak wygląda takie menu i taka gierka, jak jest wszystko, kurde, po japońsku. Czy to jest do zatrybienia, czy trzeba losowo gdzieś tam próbować coś naciskać?
Dobra, nie ma problemu. Po lewej stronie u góry masz takie kolorowe kartridże.
Masz...
To są jedne z pierwszych, które wyszły na Nintendo.
A, tutaj.
To są te pierwsze gry, nie? Tutaj, te czerwone, pomarańczowe, niebieskie, co idzie do góry, nie?
A, tu, dobra, okej.
Nie, to. Nad Mario, nie?
Aha, takie bez jakichś ilustracji, bez niczego, tylko...
Dokładnie, to były całkiem pierwsze gry. To były jedne z pierwszych gier, które wyszły na Famicoma.
To wyglądają tak prosto i tak surowo jak te z Atari 2600 niektóre, gdzie jest tylko napis, wiesz, Atari, nazwa gry i tyle, nie?
Dokładnie. No w końcu ta konsola wyszła w 85 roku, nie?
Czekaj.
To jest taki kąt, nie?
No i powiem ci, że wygląda to jak totalna podróba, nie?
No, a to jest oryginał.
<laughs> Nie spotkałem się z takimi, nigdzie nie widziałem. Dobra. Tutaj masz, Łukasz, też Everdrive'a. Powiem ci, że to jest rzecz, która mi się marzy, ale może nie odnośnie Super Nintendo, tylko Segi właśnie, wiesz?
Tak. Do Segi też mam, nie?
Bo na Super Nintendo akurat mam bardzo dużo kartridży, no nie brakuje mi tych gier jakoś, ale coś takiego na Segę sobie kiedyś kupię.
Mhm. To było kupione niedawno, z 3 miesiące temu.
A powiedz mi, bo dużo opinii słyszałem, że jak podczas wczytywania na takim karcie zabraknie prądu, gdzieś tam wyłączysz konsolę, to się pierdzieli to, że potem przestaje działać.
Jeden kart miałem taki właśnie, że się zepsuł, nie?
I tutaj zarówno NTSC, jak i PAL chodzi, tak? Na takich kartach.
Tak.
Tak. Dobra, tutaj jeszcze od góry mamy te takie bardzo popularne, standardowe przejścióweczki na Game Boya. Jak ja w 2010 roku kupowałem wszystkie swoje karty, sprzęciki, to dosłownie kosztowało, Łukasz, 8-10 zł na Allegro, nie?
No.
Tego miałem kilka, porozdawałem, zostawiłem sobie dwa. A nie wiem czy ty, ale ja na przykład nie miałem pojęcia, że tam pewną kombinacją guzików na padzie wchodziło się do menu tego karta. Tam się wybierało kolorystykę i jakieś tam inne pierdoły. Ja nie miałem zielonego pojęcia o tym, nie?
Robiło się coś takiego, ale z tego co słyszałem, to ponoć w tych Super Game Boyach działają wszystkie gry. I palowskie, i japońskie, nie?
Dobra, a to?
To właśnie nie wiem dokładnie co to jest. To myślałem, że to jest kart z grą, a się okazuje, że to ma inne wejście, tam karta nie włożysz.
No tutaj standardowo wiadomo.
Czy to się jakoś grało?
Czemu mi ostrość gubi? Wiesz co, generalnie wygląda to jak gra, no bo mam jakiegoś kurde konia, Derby Stallion, Aski, ale tutaj choćby to była taka przejściuwa na jakieś małe te, nie?
No. No tak by dodatkowe jakieś urządzenie trzeba było tam.
Kurde, nie widać, bo za ciemno.
Nie wiem, czy to się grało jakoś z kimś, jakieś radiowo tam było, czy coś, nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, czy... No trzeba będzie to zgooglać, zobaczyć co to jest, chyba że któryś z widzów będzie wiedział. Ale dziwne, pierwszy raz widzę coś takiego. Dobra, i tam jeszcze mamy po drugiej stronie to, co ja sobie otworzę, wyciągnę spod choinki niespodziankę, bo też będę miał już Nesika od Kusoka z jedną gierką. A ty masz tych gierek ile? 6, tak?
6.
Super Mario Bros. 3, Polowanie na Czerwony Październik, World Wrestling, Top Gun, Punch Out i składanka jakaś.
Tam jest na końcu składaneczka, nie? I składanka.
Wiesz co, sięgniesz mi tą składankę?
Jasne?
Zobaczymy co tam jest na niej. Wiesz, co mi się podoba w Nesie? Ten sposób wkładania tych kartów.
No.
Że się podnosi tą klapkę, wpycha do środka, to się jakoś tam chyba zapada potem, nie?
Tak.
Coś tam się obsuwa w dół.
Trzeba dodać. No, magnetowy, nie?
Już za parę dni sobie sprawdzę. No tutaj widać, że są jakieś Mariany. Karty chyba też będą.
Tam jest chyba 180 gierek się nie da.
Aha. Ale to chyba nie jest oficjalny nintendowski, no bo oni składanek na pewno nie mieli.
Nie, nie, nie. To było z AliExpress kupione.
To jest jakaś z AliExpress, jakaś podróbeczka. A jakiegoś Everdrive'a nie masz do NES-a?
Nie. Nie mam.
Dobra, oddaję.
Okej.
Tutaj jeszcze coś takiego leży.
No to jest przejściówka.
Popatrzcie. Family Famicom Game NES Console. Czyli wpinamy w konsolkę, a od góry wtedy wkładamy kartridże.
Nie,
To jest PAL na Japonię, czy Japonię na PAL?
dajesz cartridge do tego i to wtedy do NES-a, nie?
Aha. A czy do tego NES-a, gdzie to tam się wkłada w ten sposób i w środek, tak?
Dokładnie, tak. Tak, żeby na palowskim NESie grać w gry japońskie, nie?
A nie stanie się tak w takiej kombinacji, że nie wiem, te czarne się tam zakleszczy i potem tylko czerwone wyciągniesz?
No to raz tak miałem.
Nie, nie, tak?
Ale jakoś się udało to wyciągnąć.
Fajne, dobra. To na razie położymy tutaj. Co tu jeszcze, Łukasz, mamy? Tam są jakieś karty takie. Ale to jest chyba wszystko to, co leży tutaj, prawda? Tam oparte o boki.
Tak, to jest wszystko tam. Już nie było gdzie tego położyć później, tak.
Czyli zbliżę sobie. Też wszystko, popatrzcie, japońskie.
Tam jest Balloon Fight, nie? Ta druga gra.
Tutaj, Balloon Fight. Mhm.
No.
Dobra.
Nie wiem, co to jest ta gra.
I
Czy to nie jest ten Goonies?
no wiesz co?
Tak po obrazku, nie?
Po obrazku trupia czacha. No to jest The Goonies, to jest screenshot.
Nie, nie odpalałem tego. Możemy to odpalić potem.
No jest przecież ta baba Fratelli tam siedzi na dole.
No.
O kurde, no to nie, to odkładaj na bok. To będziemy odpalać sobie. I tutaj jeszcze na tej kanapie masz co? Game Boya, tak?
Tu jest GameBoy, tak.
I to też widzę jest chyba japońskie, japońskie.
Jeden jest japoński, a reszta jest palowskiego, jak się mylę.
Troszkę źle widać przez to opakowanie, ale nieważne. No tych gierek za dużo nie masz, co? Nie wiem, nie kręci cię ten?
No tutaj jeszcze masz, nie?
A! No mam jedno oko!
Nie było gdzie położyć. Nie było gdzie położyć. <laughs>
<laughs> Tutaj jeszcze są. Proszę bardzo. No ja mam chyba tylko z 3 karty. Ja mam Mario, mam Tetrisa i mam chyba jakieś motorki. Dostałem tam od kogoś. I to są wszystko na tego z klasycznego, nie?
Tak, znaczy ja to używam w przejściówce, nie? Bo Game Boya nie mam.
Aha.
Handheldów praktycznie w ogóle nie zbieram.
A czemu nie masz handheldów? Nie twoja bajka, czy...
No jakoś tak. Jakoś nie moja bajka. Wolałem grać na telewizorze zawsze. W tamtych latach. <laughs> Za młodu.
Dobra, także tutaj mamy Nintendo. Teraz tutaj mamy Sega. Master System tu jest, czy nie? Czy tylko Mega Drive?
Master System jest po tej stronie, po lewej.
A, czyli mamy Master System i mamy Sega Mega Drive, a potem Atarynkę chyba jeszcze, tak?
Tak, 2000.
Tak, dobra. Master System mówisz, gdzie jest?
Po lewej stronie wszystkie kartridże u góry.
Aha, czyli te w pudełkach, tak? Po prostu.
Tak. Tam masz u góry napisane, nie?
A możesz wziąć jedno pudełko otworzyć, jak to tam w środku wygląda? Bo ja mam w pudełkach na Sega Mega Drive, tylko mam podróby i chcę zobaczyć, czy... No, to podróby są identycznie robione. Ale te kartridże...
No i tu masz Sega, nie? Jest Sega.
Aha, Made in Japan Sega. Ale powiem ci, te kartridże strasznie biednie wyglądają w porównaniu z Nintendo.
No.
Tam są, wiesz, kolorowe te etykietki, a tutaj taka bida, nie?
Mhm.
A nintendowskie one były też w pudełkach takich sprzedawane, jak tutaj mamy, czy...
Pudełka były takie papieżane i tak się wkładało.
Aha, kartonowe, tak, dobra, okej.
Kartonowe.
To zobaczmy, co tu masz z tego. Ale tu już widzę wszystko pal, tak?
<clears throat> To jest wszystko pan.
Terminator, proszę bardzo. Lemingi były!
Treningi.
A jak się, kurde, lemingi padem gra? Przecież tam trzeba tak zapierdzielać szybciutko, wiesz, wybierać te ich umiejętności.
Powiem szczerze, wszystkie gry, że nie gram, bo nie starczyłoby na to czasu.
A. California Games, co to jest tutaj? <laughs> Aha, dobra, ona ma rolki, myślałem, że coś innego się tu robi, dobra.
Kalifornia. <laughs> Tam będzie kilka gier pewnie.
<laughs> Okej.
Tam jeszcze u góry są te trzy, te parę.
Dobra. Aha, jeszcze tutaj mamy.
Bo to już nie było gdzie położyć, nie?
To jest jakiś Alien? Nie, Splatterhouse.
Splatterhouse.
A grałem w to chyba na PC Engine. Chodzi się i po prostu sieka w prawo cały czas, nie?
No, dokładnie. Fajna gierka.
A co to jest ten Michael Jackson Moonwalker?
To jest gra o Michaelu Jacksonie, nie? Tam chodzisz.
Ale... A pokaż mi... O, leci.
Leci.
Są tam jakieś screenshoty z tyłu?
<laughs> Są, zaraz pokażę.
Pokaż. Co to za gierka jest?
Tam się chodzi, się walczy.
Michaelem Jacksonem się walczy.
Dokładnie.
Nie słyszałem, nie znałem. Proszę bardzo. Dobra, i tutaj mamy Sega już Mega Drive'a, tak?
Tak.
Castlevania. To jest też popularny strasznie tytuł, ale jakoś ta gierka mi nigdy nie siedziała, kurde.
No.
Jakoś nie moje klimaty też. Aladdin, klasyka. Widziałeś w ogóle Aladyna na Super Nintendo?
Mam chyba.
Jest totalnie do dupy, jest zupełnie inny niż na Sedze, nie?
Albo mam, albo nie mam, teraz nie wiem. Teraz nie pamiętam, czy mam. Ale jest gorszy, gorszy jest, no.
Ło, Cannon Fodder też, proszę bardzo. No to jest też chyba gierka ciężka do ogarnięcia, powiem ci, bez myszki.
No, dokładnie. No tak samo jak StarCraft na Nintendo 64 mam, no to jak w to grać?
<laughs> No, zaznaczać oddziały, szybko wysyłać lewo, prawo.
No.
Po tej stronie żeśmy jeszcze zapomnieli o Nintendo 64. I tutaj się mogę pochwalić, bo mam większą kolekcję. Ja mam chyba z 60 kartów, ale to, co mi Łukasz przed chwilą pokazywał, to jest StarCraft i Command and Conquer.
StarCraft, nie? StarCraft? Albo Command and Conquer. Jak to grać na padzie?
Kurde, wiesz co, nie wiem, ja bym nie ogarnął padem, ale tak teraz myślę, przecież na przykład do Super Nintendo była myszka dołączana do gry tam Mario Paint, to może tutaj w jakichś tam akcesoriach dodatkowych też, nie wiem, była myszka do Nintendo 64, nie mam pojęcia, kurde, bo
No. Mam myszkę, no. No. Ale nie, myszki chyba nie było do Nintendo 64, bo do Super Nintendo było.
nie było? Czy ja sobie jeszcze zbliżę te tytuły? Wiesz, bo tam pierwsze levele to się może jeszcze ogarnie, ale potem jak się robi mega haja na ekranie i trzeba co chwilę zaznaczyć różne oddziały w różnych miejscach, wysyłać lewo, prawo, wiesz, walczyć, no to nie wiem jak to ogarnąć, kurde, w napadzie, nie?
No. No ciężko, ciężko. Takie gry to się głównie na PC się grało, nie?
No właśnie. Tutaj już w takim razie mamy wszystko. A tutaj, Łukasz, powiem Ci, jak zacząłem zbierać swoją kolekcję komputerów, konsol, to te Atari 2600 to było chyba na samym końcu w ogóle jakichkolwiek planów moich zakupowych, bo chyba nie byłem jeszcze mentalnie gotowy na tą grafikę, ale ostatnio, jak sobie tam, nie wiem, z 2 lata temu kupiłem 2600, teraz dostałem te Rambo od Kusoka.
No.
Powiem Ci, tak się wkręciłem w te gierki, gdzie piłka jest wielkim kwadracikiem na środku, kurde, tak się fajnie w to gra.
Mi się bardzo podoba Berzek.
Gdzie to jest?
Tutaj.
Nie grałem w to jeszcze. A znowu tutaj zauważyłem, jak teraz przeleciałem, to jest po prostu przegenialne graficznie. Wiesz, to jest tak uboga w pamięć konsola, 128 bajtów pamięci, kartridże po 4 kilobajty, a to jest tak kolorowa, tak fajna, tak urozmaicona gierka, zarypista po prostu.
No.
Idzie się po prostu w bok i skacze, nie? Ale jest przepięknie wygląda.
Z Activision były dobre gry, nie?
Tak.
Keystone Kapers też ma fajna grafika.
No, to pokazywałem właśnie, jak teraz na Rambo grałem. To jest niesamowite po prostu, że to wcisnęli w 4 kilobajty. I kolory, no i tyle wszystkiego, co tam się dzieje na ekranie w kolejnych levelach. No to jest coś pięknego. Szacun dla tych programistów z tamtych lat, jak oni, wiesz, potrafili
To też ostatnio grałeś, nie?
potrafili to zrobić, nie? No to jest skandal. Ten Superman to jest skandal, ale powiem ci, wytłumaczyli mi w komentarzach widzowie, o co tam chodzi. Że trzeba najpierw jakiś most odbudować, przenosić elementy mostu, jakąś tam babeczkę pocałować, a jak się wszystko zrobi, to się schować do tej budki telefonicznej, nie? No ale, no wiesz, bez instrukcji to jest po prostu dupa, nie? O, i River Raidzik, kurde, osobny masz. Tylko on jest jakiś tutaj, ale...
Ale nie było tego, sam wydrukowałem.
No właśnie, no, miałem pytać bez czarno-białe, czyli to jest sam zrobiłeś, ale fajna taka gładziutka.
Sam. No folia, nie? Taśma kręca.
No, a to był kart, który był dołączany w ogóle do chyba Atari 2600 Junior. Z tymi czy z dwoma gierkami. Jungle Hunt też coś pięknego. A masz Everdrive'a? Tego...
Nie.
Kurde, ja mam zapomniałem, jak to się nazywa. Uno Karta. Uno Karta.
Nie, nie mam.
Ja sobie właśnie sprawiłem, ale jeszcze nie było okazji potestować. Łukasz właśnie rozkłada jeszcze HuCarty i dyskietki do... Dobrze mówię? Dyskietki do Nintendo, tak?
Dyskietki, tak.
Na stolik, a ja wam jeszcze tak na szybko pokażę, co sobie dzisiaj pociupamy jeszcze. W co? Na czym sobie pociupamy dzisiaj Łukasza? Jest Saturnik, Super Nintendo, tutaj jest Famicom z przystawką na dyskietki. Pewnie większość z was pierwszy raz w życiu zobaczy, jak się wczytuje z dyskietek gierki.
Tak, ale to jest wersja AV, bo tamta nie ma wejścia tylko z antenowe, nie?
Aha, okej.
Ta co wcześniej pokazywałem.
Jest też Panasonic 3DO i tutaj jeszcze Łukasz mi obiecał, że odpalimy dzisiaj...
Obok jest.
A, drugi jest obok, dobra.
Drugi.
I tutaj mamy jeszcze Philipsa, jaki to był?
CDI.
CD-i, Philips CD-i. Parę gierek jest już przygotowanych, także będziemy ciupać dzisiaj. Ja wiem, że w ostatnim odcinku już wam pokazywaliśmy te HuCarty, ale ja generalnie jestem pod tak wrażeniem tego nośnika, bo to jest tak niespotykane, takie coś dziwne, rzadkie, że jeszcze raz sobie tutaj to przelecimy po tym. Osoby, które jakimś cudem nie widziały poprzedniego odcinka, popatrzcie. To jest cieniusieńkie, to jest, no może nie jak karta kredytowa, jest ciutkę większe od karty kredytowej, no grubsze, ale to no wygląda to fantastycznie po prostu, fantastycznie. Zarypisty pomysł na nośnik, jeżeli chodzi o takie właśnie wrażenie efektu, jak się to wkłada w konsolę, jak to właśnie wygląda. Piękne też są te grafiki wszystkie tutaj. No super, super. Gierki wszystkie japońskie, co Łukasz?
Wszystko japońskie.
Wszystko japońskie. Ale generalnie ten PC Engine to chyba w Japonii królował, nie?
To jest japońskie. No, japońska konsola, nie? Czy tam na Stany też wyszła chyba inna kolorystycznie?
A tutaj co to za gierka jest z jakimś takimi kurna gościu z bicepsem, jakaś napierdzielanka pewnie.
No, to będzie jakieś chyba sumo czy coś.
A znasz może, nie wiem, skąd się wziął ta nazwa HuCard? Bo card wiadomo, ale co to jest te Hu? To jest skrót od czegoś nie wiesz, co? Bo tak właśnie teraz o tym pomyślałem, kurde, skąd to się wzięło, nie?
Nie wiem, tego nie wiem.
Bo to ani nazewnictwem nic z PC Engine związane, a HU nie wiem, co to może być. Bo card to wiadomo.
No i plusik takich kartów właśnie wszystkich w porównaniu do dyskietek, do płyty, że to się wkłada, kurde, i jest, nie? Tutaj jakiś Bruce Lee, nie? Tchę po angielsku i potem krzaczki. <laughs> No a tutaj jest to, co mnie najbardziej interesuje, jeżeli chodzi o dzisiaj odpalenie tego, czyli gry na dyskietkach do Nintendo. Jestem mega ciekaw, jaki czas będzie ładowania takiej gierki, jakie są odgłosy podczas ładowania, czy jak na pececie takie, wiesz, strzykanie stacji dyskietek, to mi zaraz pokażesz. No i to co też ostatnio mówiłem. Fatalny pomysł, że te dyskietki nie są tutaj zabezpieczone jakimś przesuwakiem, nie?
Mhm.
To jest tak narażone na jakieś no, uszkodzenia, zalania, cokolwiek, nie?
I to jest ciekawe, że dopiero późno się po prostu zorientowali o tym, bo te ostatnie dyskietki wyszły już, ale najwięcej jest tych żółtych, nie?
A. No dziwne, no, na fazie projektu na coś takiego nie wpaść, kurde. Wiesz, ja akurat pracuję w takiej branży, gdzie my mamy tak zwane FMEA, Failure Mode and Error Analysis, czyli sprawdzanie każdego projektu pod kątem tego, co się może z nim nie udać i co się może stać z produktem.
Mhm.
No i dziwne, że czegoś takiego nie zrobili z dyskietkami, kurde. Ale to jest chyba najbardziej unikalna w Polsce kolekcja <laughs> gierek, szczególnie te dyskietki, prawda? Coś pięknego, coś pięknego.